Przy mikrofonie Emilia Pobiedzińska. Cieszę się, że jesteście. Opowiadam o zmianach kobiecego ciała. Poprowadzę Was tam, gdzie najlepiej porusza się spauzowana. Atrofia to zanik. Atrofia błony śluzowej pochwy to zanik nabłonka śluzówki pochwy spowodowany spadkiem poziomu estrogenów. Brzmi to przerażająco i groźnie. Właśnie dlatego jestem przekonana, że bardzo mocno potrzebujemy wyjaśnienia w tym temacie. Nie tylko wyjaśnienia tego objawu, ale całego spektrum objawów i ich nazewnictwa. Ponieważ określenie schorzenia jako zanik pochwy może przyczynić się do niediagnozowania i zaniechania leczenia ważnych problemów związanych z menopauzą. Posłuchajcie. Po pierwsze, warto wiedzieć, o co chodzi, bo to problem szeroki i dotyka ponad sześćdziesiąt procent kobiet po menopauzie. Naprawdę przynosi wiele bólu, cierpienia i wstydu, ale da się nad tym zapanować, leczyć i łagodzić. A po drugie, termin opisujący problem przynosi niekończące się upokorzenia i strach przed mówieniem, leczeniem i przyznaniem się do problemu. Zacznę od samego terminu, nazewnictwa i swego rodzaju nieporozumień. Termin atrofia pochwy budzi negatywne skojarzenia i bywa źle odbierany przez kobiety doświadczające objawów menopauzy. Swoją drogą, wiele kobiet nigdy nie słyszało o zaniku pochwy, a jak już usłyszy, to myśli, nie chcę być kobietą, wolę umrzeć, nie mów o tym głośno. I macie rację, bo jak coś zanika, to jak dalej żyć? Co się z nami dzieje? Słowo atrofia ma opisywać zmiany w tkankach pochwy wynikające z obniżenia poziomu estrogenów, takie jak ścieńczenie, suchość czy utrata elastyczności. Same słyszycie, to trochę niepotrzebny strach i zawstydzenie związane z seksualnością i starzeniem się. Wiele z nas czuje, że słowo sprowadza nasze problemy wyłącznie do kwestii seksualnych, pomijając inne dolegliwości, takie jak problemy z układem moczowym, które są równie powszechne. Oczywiście, macie rację, bo to szeroki zestaw dolegliwości, zmian i problemów, a wszystkie są do wyleczenia. W dwa tysiące czternastym roku specjaliści medyczni zaproponowali nową nazwę Zespół moczowo-płciowy menopauzy, w skrócie G S M, aby lepiej opisać ten zespół objawów, nie ograniczając się tylko do pochwy, ale uwzględniając również układ moczowy. Nowa terminologia miała za zadanie zmniejszyć poczucie wstydu, jakie wiąże się z określeniem zanik, Oraz podkreślić, że zmiany te są naturalnym procesem starzenia się, a nie wynikiem jakiegoś zaniedbania. Jednak mimo zaleconych zmian, nazwa atrofia pochwy nadal dominuje w dokumentacji medycznej, w diagnozach oraz wśród firm oferujących wszelkiego rodzaju terapię. Kobiety często spotykają się z takim zapisem w swoich kartach zdrowia, co może być dodatkowym źródłem dyskomfortu. Tutaj trzeba spojrzeć na historyczne uwarunkowania języka w ginekologii, który przez długi czas był zdominowany przez mężczyzn, co pozostawiło ślad w terminologii, która dziś wydaje się przestarzała i nieadekwatna. Zmiana nazewnictwa może pomóc nam już na starcie, w bardziej komfortowym rozmawianiu o swoich dolegliwościach i w szukaniu odpowiedniego leczenia. Jednak wprowadzenie nowego terminu, zespół moczowo-płciowy menopauzy, nie jest tak oczywiste i jest niechętnie przyjmowane przez lekarzy. Szukam w polskim internecie opisów objawów i atrofia, zanik pochwy wygrywają konkurencję. Chyba jest to bardziej klikalne. Wielu lekarzy, a jeszcze więcej kobiet zwraca uwagę, że terminologia używana w medycynie powinna być bardziej neutralna i dostosowana do doświadczeń kobiet, aby nie powodować dodatkowego stresu czy poczucia wstydu. Każda z nas zasługuje na szacunek i właściwą opiekę, niezależnie od dolegliwości, a jeszcze bardziej od jej nazwy, używanej do opisania stanu zdrowia. Zatem wracam do objawu, wyjaśnienia, co nam może dolegać, jak szukać pomocy, jak pokonać wstyd i jak żyć w komforcie. Zespół moczowo-płciowy menopauzy dotyka ponad sześćdziesiąt procent kobiet. Niektóre źródła mówią nawet o osiemdziesięciu czterech procentach. Obejmuje objawy i zmiany fizyczne sromu, pochwy, pęcherza i cewki moczowej, które występują w okresie okołomenopauzalnym. Suchość pochwy i sromu, podrażnienie, pieczenie i uczucie przypominające papier ścierny, upławy z pochwy, zapach pochwy i duży czynnik ryzyka infekcji dróg moczowych to całe spektrum objawów. Opiszę Wam jedno z badań, aby lepiej uzmysłowić czas powstania i diagnozę objawów. Wybrana została grupa kobiet w wieku lekko powyżej czterdziestu lat, która nie odczuwała żadnego bólu podczas seksu.
W ciągu trzynastu lat obserwacji prawie pięćdziesiąt procent kobiet z tej grupy zmieniło odczucia i mówiło o wyraźnym uczuciu bólu podczas seksu. Nie oznacza to, że ból był związany z G S M u każdej kobiety, ale mówi nam, że ból związany z aktywnością seksualną jest poważnym problemem dla wielu kobiet w wieku ponad czterdziestu lat, a ustalenie, ile tych objawów jest spowodowane G S M, a ile czymś innym, a czasami jednym i drugim, jest bardzo ważne. Ból związany z seksem jest często niestety niewybaczalnie niedoleczony i zostawiony bez pomocy. W okresie menopauzy występują pewne kluczowe zmiany związane ze spadkiem estrogenu. Przepływ krwi do tkanek narządów płciowych, w tym pęcherza, zmniejsza się, prawdopodobnie jak produkcja kolagenu, białka, które zapewnia wsparcie i wytrzymałość tkankom oraz pomaga utrzymać elastyczność lub rozciągliwość. Spadek kolagenu prawdopodobnie wiąże się zarówno z menopauzą, jak i ze zmianami związanymi po prostu z wiekiem. Pochwa jest wyłożona warstwami komórek skóry, które są regularnie złuszczane i stają się częścią wydzieliny z pochwy. Estrogen jest również kluczowy dla odkładania się cukru, zwanego glikogenem, magazynującego w tych komórkach, utrzymując je, że tak powiem, pulchnymi. Chyba nie umiem znaleźć lepszego słowa. A gdy komórki są złuszczane i obumierają, cukier zmagazynowany jest uwalniany do pochwy, odżywiając dobre bakterie. Bez estrogenu komórki stają się cienkie i delikatne i mogą łatwo nawet krwawić po dotknięciu. Ponadto mikrobiom pochwy zmienia się, powodując stan zapalny i wzrost pH pochwy. Produkcja śluzu spada, co sprawia, że tkanka staje się bardziej delikatna, ponieważ nie ma już ochronnej, śliskiej powłoki, a zmiana śluzu może również przyczyniać się do zmian w mikrobiomie. Zdolność do zwiększania wydzielin lub wilgotności w odpowiedzi na stymulację seksualną zmniejsza się, więc kobiety zauważają zmniejszenie lub nawet brak nawilżenia podczas aktywności seksualnej. Zarówno zmiany w mikrobiomie pochwy, jak i bezpośredni wpływ na pęcherz i cewkę moczową z powodu braku estrogenu zwiększają teraz ryzyko infekcji pęcherza. Tkanka sromu i pochwy może stać się cieńsza, stracić rozciągliwość z powodu utraty kolagenu. W czasie okołomenopauzalnym dochodzi również do utraty tłuszczu w wargach sromowych większych. Są to zarówno objawy menopauzy, jak i zmiany związane z wiekiem. Może nawet dojść do skrócenia i zwężenia pochwy, które tworzy się przez wiele lat.
Niekiedy występuje tak duży stan zapalny, że może dojść do bliznowacenia pochwy. Jednak w tej sytuacji bardzo ważne jest wykluczenie zapalnych chorób skóry, najczęściej liszaja twardzinowego i liszaja płaskiego, ponieważ to one są bardziej skłonne do powodowania tkanki bliznowatej lub drastycznych zmian fizycznych w wyglądzie skóry i pochwy niż sama menopauza. Początek objawów G S M jest bardzo różny i wydaje się być mocno związany z poziomem estrogenu we krwi. Znam czterdziestopięcioletnie kobiety, które są przerażone objawami G S M i chcą wiedzieć o pomocy, a jednocześnie piszą do mnie też sześćdziesięcioletnie kobiety, które właśnie teraz zaczynają odczuwać pierwsze objawy. Zmienność genetyczna receptorów estrogenowych, kolagenu i innych czynników prawdopodobnie odgrywa rolę w spektrum tego, jak objawia się G S M. Jednak jeśli macie czterdzieści pięć lat lub więcej, wasze miesiączki zaczęły się wydłużać lub ustały, a macie którykolwiek z powyższych objawów, to G S M należy wziąć pod uwagę. Kobiety z pierwotną niewydolnością jajników, czyli wygaszeniem miesiączki przed czterdziestym rokiem życia i te z przedwczesną menopauzą, takie jak ja, które przeszły ją między czterdziestym a czterdziestym czwartym rokiem życia, najczęściej doświadczają G S M. Te zmiany w pochwie, sromie i pęcherzu nie mają nic wspólnego z uprawianiem seksu. To bardzo mocno chcę Wam podkreślić. Innymi słowy, fraza używaj albo strać, bo takie hasła niestety bardzo często przeczytacie w poradnikach, to bardzo idiotyczny koncept. Gdy seks boli, unikamy go. Bólu naturalnie chcemy unikać, bo budzi w nas strach i dreszcz, niekoniecznie z podniecenia. Wiele badań obaliło tę absurdalną hipotezę, że seks sam w sobie nas wyleczy. Więc nie dajcie się nabrać na takie zalecenia, w których usłyszycie, że większa ilość seksu jest remedium na zmiany w pochwie, że daje wytchnienie. Nie da. Innym ważnym czynnikiem wpływającym na objawy podrażnienia jest nietrzymanie moczu, którego ryzyko wzrasta wraz z wiekiem, no a także najbardziej w okresie okołomenopauzalnym. W przypadku nietrzymania moczu, jeżeli mocz pozostaje na sromie, na przykład w mokrej bieliźnie, lub używa się podpasek menstruacyjnych zamiast produktów na nietrzymanie moczu, skóra staje się bardziej podatna na uszkodzenia spowodowane tarciem, a amoniak w moczu podnosi pH skóry sromu.
Obydwa te zjawiska niekorzystnie wpływają na płaszcz kwasowy skóry, który jest powłoką ochronną, zwiększając ryzyko podrażnienia skóry, a nawet reakcji alergicznych. Nadmierne wycieranie i używanie różnego rodzaju środków myjących, bo kobiety to często robią, gdy mają nietrzymanie moczu, aby mieć większy komfort, może dodatkowo uszkodzić barierę skórną. Wiele kobiet ma nieleczone nietrzymanie moczu, więc jest to bardzo ważna kwestia. Po pierwsze, zasługujecie na leczenie nietrzymania moczu, ale ważne jest również, abyście wiedziały, że chociaż estrogen obecny w pochwie może pomóc w zwiększeniu odporności skóry, nie jest w stanie poradzić sobie z nietrzymaniem moczu, bo to też jest bardzo ważne przy leczeniu e, terapią estrogenową. Jeżeli chcecie się więcej o tym dowiedzieć, jak poradzić sobie z nietrzymaniem moczu, to wrócę do tego tematu razem z jedną z najlepszych specjalistek w tym obszarze i dam Wam o tym wkrótce znać. Wiele schorzeń może również maskować lub być błędnie zdiagnozowanych jako G S M i to również powinnyście zgłaszać lekarzom, gdy zalecona terapia nie działa. Zawsze niech towarzyszy Wam przeświadczenie, że wszystko da się naprawić, że to nie jest koniec, ale że jesteście ważne, że macie prawo do pomocy. Chciejcie dla siebie takiego życia bez bólu, w dużym komforcie. Więc teraz przechodzimy do możliwości pomagania sobie w G S M. Pomocy jest naprawdę dużo. Zaczniemy od prostych produktów bez recepty. Środki nawilżające i lubrykanty dopochwowe bez recepty są często oferowane jako terapia pierwszego zastosowania. Środki nawilżające to produkty na żądanie, które należy stosować podczas aktywności seksualnej, a środki nawilżające dopochwowe należy zwykle stosować co trzy dni, niezależnie od tego, czy jesteście aktywne seksualnie, czy nie. Środki nawilżające dopochwowe są zwykle połączone z różnych materiałów biologicznych. Te produkty doskonale przylegają do tkanek pochwy i zapewniają stałą kontrolę objawów. Środki nawilżające nie poprawiają wyglądu tkanek, ale są bardzo skuteczne w leczeniu niektórych objawów. Zazwyczaj działają, gdy występuje tylko jeden uciążliwy objaw. Mam na myśli suchość, podrażnienie lub ból podczas stosunku. Podkreślę tutaj Wam, bo bardzo mało się o tym mówi, że zdolność tych produktów do łagodzenia objawów G S M jest często niedoceniana, a są naprawdę bardzo dobre. W niektórych badaniach środki nawilżające dopochwowe działały tak samo dobrze jak najniższe dawki estrogenu.
A to naprawdę znaczy bardzo wiele. Szukajcie nawilżaczy na bazie wody, gliceryny, olejów, kwasu hialuronowego lub innych kombinacji. Jeżeli wypróbujecie jeden z tych produktów i nie zauważycie korzyści, przejdźcie na inną bazę, na przykład z gliceryny na produkty z silikonem. Jest to do wyszukania dla tych z Was, które chcą uniknąć produktów na receptę. Będę pracować nad takim postem na Instagramie, w którym przyjrzę się wszystkim nawilżaczom, opiszę je, aby wszystkie te informacje były w jednym miejscu dla zainteresowanych kobiet. Czy warto najpierw wypróbować krem nawilżający, czy szybszą ulgę przyniesie estrogen? Nie mamy badań, które losowo przydzielałyby kobiety do stosowania nawilżacza pochwy lub estrogenu, a następnie śledziły je przez długi czas i porównywały ich wyniki bezpośrednio. Wiemy, że z czasem u wielu kobiet wystąpią zmiany w tkankach pochwy wraz z menopauzą, ale nie zbadano niestety, jak kobiety będą się długotrwale czuć po środkach nawilżających w porównaniu z estrogenem. Wiele wytycznych zaleca te nawilżacze jako pierwszą linię, ale naprawdę nie mamy danych, które potwierdzałyby lub obalały to podejście. Jedynym wyjątkiem będą kobiety z rakiem piersi z dodatnimi receptorami estrogenowymi. Konsensus w tym przypadku jest taki, aby zalecać nawilżacz jako pierwszą opcję. Dodam, że nie wyklucza się też estrogenu w tym przypadku, ale jest to temat do dłuższego omówienia. Ważne jest, abyśmy wiedziały, że środki nawilżające nie zapobiegną fizycznym zmianom tkanek obserwowanym w okresie menopauzy, ani nie zapobiegną infekcjom pęcherza moczowego. Tkanki będą nadal suche, ale środek nawilżający może pokryć je na tyle dobrze, że objaw nie będzie uciążliwy. Środki nawilżające do pochwy mogą również nawodnić tkanki na tyle, że seks będzie bezbolesny. Pamiętajcie, że nawilżacze są najbardziej pomocne, gdy występuje tylko jeden uciążliwy objaw, taki jak suchość lub podrażnienie. Będę to Wam przypominać. Kobietom z nawracającymi infekcjami pęcherza moczowego lub znacznymi zmianami tkankowymi spowodowanymi niskim poziomem estrogenu nie poleciłabym nawilżacza. Przede wszystkim poleciłabym kontakt z dobrym lekarzem. Leki przepisane przez lekarza, takie na receptę, są bardzo skuteczne i bezpieczne, więc Pod względem medycznym nie ma powodu, aby najpierw wypróbowywać te nawilżacze, ale zdaję sobie sprawę, że nie każda kobieta chce od razu konsultacji. Nie każda chce stosować mocniejsze ingerencje. Nie każda patrzy dobrze na terapię hormonalną. Więc podsumowując, jeżeli nawilżacz, lubrykant nie pomaga w rozwiązaniu problemu w ciągu kilku tygodni, czas iść dalej. Nie musicie próbować nawilżenia przez miesiące, żeby zobaczyć, że nie działa. Jeśli nie, to nie. I teraz zwróćcie uwagę na to rozwiązanie, o którym teraz powiem. Dla mnie jest najlepsze. Kilka zdań o estrogenie dopochwowym. Krem estrogenowy i inne estrogeny dopochwowe są bardzo skutecznymi metodami leczenia. Stosowanie estrogenu bezpośrednio do pochwy ma kilka zalet. Estrogen dopochwowy występuje w kilku różnych formach o niskiej dawce. Kremy, pierścienie dopochwowe, tabletki dopochwowe lub czopki. Ponieważ estrogen dopochwowy jest miejscowy, oznacza to, że wchłaniamy mniej estrogenu do krwioobiegu niż w przypadku przyjmowania estrogenu w postaci tabletek. Kremy te nakłada się bezpośrednio do pochwy za pomocą aplikatora, zwykle przed snem. I kluczowa uwaga, postępujcie zawsze zgodnie z zaleceniami lekarza dotyczącymi ilości kremu i częstotliwości jego stosowania. Odpowiem teraz na pytanie, które pojawia się na pewno w głowach wielu z Was. Czy menopauzalna terapia hormonalna leczy G S M? Terapia hormonalna w postaci plastrów, żelu lub po prostu tabletek często leczy, pomaga. Chociaż wytyczne nie zalecają terapii hormonalnej w wyłącznym celu leczenia pęcherza, sromu lub pochwy. Jednak w przypadku kobiet, którym przepisano estrogen z innych powodów, na przykład z powodu uderzeń gorąca, terapia daje wystarczające wytchnienie. Po prostu leczy. W badaniach widać, że przy menopauzalnej terapii hormonalnej ulgę w suchości pochwy odczuwa ponad siedemdziesiąt pięć procent kobiet. Zapytajcie o to lekarza, nie bójcie się rozmawiać. Chciałabym, abyście wiedziały, że niewielkie dawki estradiolu mogą zmienić wasze życie, mogą zmienić komfort w wielu obszarach. Warto wiedzieć z dobrego źródła, warto skonsultować wybór ze świadomym lekarzem. Jednym z zastrzeżeń dotyczących estrogenu systemowego jest to, że może on nasilać nietrzymanie moczu u niektórych kobiet.
A estrogen dopochwowy tego nie robi. Ponadto, chociaż ryzyko związane z hormonalną terapią menopauzalną jest niskie, nie jest ono zerowe. W przypadku estrogenu dopochwowego, o ile jest on dawkowany prawidłowo, ryzyko jest bliskie zeru. Jak to tylko możliwe w przypadku jakiejkolwiek interwencji medycznej. Więc podsumuję. Leki na G S M obejmują estrogen dopochwowy i kilka dobrych leków przepisywanych na receptę. Wiedzcie o tym, że są one bardzo skuteczne, a niestety istnieje wiele powodów, dla których są niedostatecznie przepisywane, w tym przede wszystkim są niedoceniane w poprawie jakości życia. Mamy tutaj ogromny brak edukacji na temat możliwości terapii. Istnieje również przewrotny i przestarzały pogląd, że atrofia, że G S M są naturalną częścią starzenia się lub po prostu bycia kobietą. Chociaż nie mówi się tego o zaburzeniach erekcji u mężczyzn, że są naturalne. Ponadto niestety wiele kobiet z G S M nie szuka pomocy w związku z objawami, ponieważ mogły zostać wcześniej zignorowane przez swojego lekarza, wstydzą się lub nie wiedzą, jak bezpieczne i skuteczne są terapie. Terapia estrogenowa dopochwowa jest uważana za złoty standard i jest zdecydowanie najlepiej przebadana. Działa przez zwiększenie glikogenu w tkankach pochwy, odżywiając bakterie kwasu mlekowego, które następnie produkują kwas mlekowy, obniżając pH. Zwiększa również przepływ krwi, produkcję kolagenu, nawilżenie i elastyczność tkanek. Jest naprawdę bardzo dobra. To jeszcze nie wszystko, jeżeli chodzi o pomoc. Istnieją też nowe technologie, które są mocno rozwijane i dają naprawdę dobre efekty. Na przykład laseroterapia. To jedna z najnowszych metod leczenia atrofii pochwy. Polega ona na wykorzystaniu lasera do stymulacji regeneracji tkanek pochwy, co zwiększa produkcję kolagenu, poprawia elastyczność oraz przywraca naturalne nawilżenie błony śluzowej. Zabieg ten nie jest inwazyjny i nie wymaga hospitalizacji, co czyni go atrakcyjną alternatywą dla terapii hormonalnej, zwłaszcza dla kobiet, które nie mogą stosować estrogenów z powodów zdrowotnych. Laseroterapia, choć stosunkowo nowa, zyskuje coraz większe uznanie wśród kobiet, a także wśród lekarzy. Zabieg ten jest krótki, trwa zaledwie kilkanaście minut, a efekty mogą być widoczne już po kilku sesjach. Ważne jest jednak, aby przeprowadzać ten zabieg w renomowanych klinikach, które dysponują i odpowiednim sprzętem, i doświadczonym personelem.
To jeszcze kilka słów na zakończenie i podsumowanie. Atrofia pochwy, czyli G S M, to jedno z najbardziej powszechnych, choć często niedostatecznie omawianych zagadnień związanych z menopauzą. Dla wielu kobiet objawy atrofii mogą stać się poważnym wyzwaniem, wpływającym na codzienne życie, relacje intymne oraz zdrowie emocjonalne. Pamiętajcie, dzięki odpowiedniej diagnozie, profilaktyce i leczeniu możliwe jest skuteczne radzenie sobie z tymi problemami. Chcę Was tu ośmielić, dodać Wam skrzydeł, wyciągnąć z niemocy. Leczenie objawów jest możliwe, więcej, jest skuteczne i daje wytchnienie. Kluczowe jest dla nas, abyśmy nie bagatelizowały objawów, otwarcie rozmawiały z lekarzami na temat zdrowia intymnego. Edukacja i świadomość własnego ciała pozwalają na zapobieganie wielu problemom związanym z menopauzą. Wiele z nas cierpi bez pomocy, więc mówię, proście o pomoc. Chociaż menopauza jest naturalnym etapem w życiu każdej kobiety, nie oznacza to, że musimy się godzić z jej dolegliwościami. Zdrowie intymne to temat, który zasługuje na uwagę, zasługuje na troskę na każdym etapie życia. Poprzez świadome podejście do swojego ciała, otwartą rozmowę z partnerem oraz regularne wizyty u ginekologa, każda z nas może odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem i komfortem. I jeszcze na koniec. Pamiętajcie, informacje tutaj zawarte nie są bezpośrednią poradą medyczną. Tutaj się edukujemy, uzupełniamy wiedzę o własnym ciele. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzu, odpowiem. Bardziej złożone pytania zapisuję i będę na nie odpowiadała w kolejnych odcinkach podcastu. Wiedza daje wytchnienie, więc ja zapraszam po wiedzę. Jeśli chcecie i możecie mnie wesprzeć, znajdźcie moją stronę na Patronite. Chcę pomagać kobietom zrozumieć czas menopauzy. Chcę być przy Was blisko, więc każde wsparcie daje mi więcej możliwości. Ja Wam bardzo za to dziękuję.